Witam wszystkich. Dzisiaj jest 2 sierpnia i tu jest kiszonka Nutry Honey i koszone było 5 lipca. 5 lipca. Vlog 108 to jest nagranie właśnie tego koszenia. No i chcemy zobaczyć, co tu będzie z tego. Pachnie cukierkami. O kurde. Jak pachnie, to już jest dobrze, bo koniczyna to tak parę bel było zgnitych, nie wiem czemu. A, musimy dokarmiać. Krowy na pastwisku dokarmiamy, no tutaj to wiadomo. Te jałówki, że trzeba dokarmiać. Dobra, pół filmu to będzie ściąga. Dobra, cofnij się trochę, no, żeby było widać cały traktor.
Od razu się rzuciły. Dobra. Nie chcieliśmy kiszonki, dlatego że długa jest i ciężko by było pewnie w belarce, a ja mam zgrabiarkę siedmiogwiazdową, więc by wałki takie warkocze robiła. I ciężej by było, ale nie ma sensu, nie ma potrzeby, bo widzicie sami, że tak dzielę, rozdzielam. O, ktoś pytał mnie, jaką stosuję siatkę do beli, no to taką. Hellas Net. Hellas Net. Te byczki dwa są już do sprzedania. Tu ma przyjechać kupiec zobaczyć, kupiec do jałówek i ma zobaczyć te byczki, bo byczki na eksport po 10 zł. Cena ponoć nie spadła wcale, a jałówki mniejsze też po 10 czy po 11 zł. To jeszcze zobaczymy. Dwie są większe. Ta i tamta. To sobie zostawię je na rozpód, na mamki. No i jedzą. No i jedzą. Dziwne to jest. Dziwny wygląd ma, no ale zakisiło się. Właśnie też się bałem, że jak nie będzie pocięte, to się nie będą chciały kisić. Będą się chciały kisić. Jałówki 300 kilowe po 11 zł, chociaż ostatnio może być po 10. A byczki, a nie, a takie 6, jakby 500 czy 600 kilo miały, to po 9 zł.
A byczki, nie wiem, spadła cena takich mieszańców czy nieczystorasowych, to spadła cena z 8 do 5 zł. No a tutaj wzrosło, cały czas co rok wzrastała cena. No i na razie się trzyma, zobaczymy, co dalej będzie. Bardzo dużo ludzi rezygnuje z tego, więc nie wiem, czy to jest sens teraz zaczynać komuś takie coś. Ale z drugiej strony im więcej rezygnuje, tym będzie mniej mięcha. Mniej bydło do kupienia, czy tam do sprzedania dla nas. Nie, dla nas. <clears throat> No, chodzi o to, że dla ubojni będzie brakowało. Chyba że z tych krajów Mercosur ściągną, to wtedy będzie kaszana. No i super, i jedzą. Żeby ich było ze 200. Ładnie odrasta jeszcze <clears throat> te sorgo. Także jestem zadowolony z tego. No, niecały miesiąc się kisiło. Ale pachnie ładnie, że także jest zakiszone. A byczki 300-kilowe też sprzedawałem, no to po 12 zł. Bo to akurat zaczęło spadać cena i zaczęło to wszystko brać w łeb. Więc no sprzedałem też, bo już bardzo mało paszy mamy. Chyba 6 sztuk sprzedałem tych byczków. A dwa większe, co przerośnięte, no to zostały. Okej. Tu miałbym tyle. Jadę po dorewkę dzisiaj robię. Zacząłem. Jeszcze jest sporo do belowania. Słomy to jeszcze nie nagrywałem, bo jest mokra, ale żniwa prawie że skończone. Łubinu trochę zostało. No i tutaj mam Claas Arion 440 i Agromasz Gruber sześciołopatowy. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, kto tam jeszcze tego nie zrobił. I będę wpuszczał filmiki, też zachęcam, bo tam dwie działki były. Dwie działki były koszone tego Nutry Honey w różnym terminie. 5, inaczej, 19 maja posiane, 5 lipca skoszone, a drugi było skoszone 21 bodajże lipca. Druga działka, także duża różnica. No ale też wysychało. To musiałem wcześniej troszkę to skosić i tam jest też niedużo było, dlatego że no ziemia niewyrobiona i gdzie niżej to było fajnie, gdzie wyżej to było gorzej. No i fajny byczek. Komuś na rozpłodnika, jakby ktoś chciał, to szóstkę za niego chcę i możemy się dogadać.
Także pozdrawiam, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, bo będą prace na bieżąco. Ja tam pokazuję mniej więcej cały rok, jak łąki koszek, kiszonkę robię, jak sieję zboża. Gospodarstwo jest ekologiczne, więc tam trzeba też czasami mówię o tych różnych potrzebach, warunkach. No i też żniwa są nagrane i będą teraz też orki, podrywki nagrywane. Także zachęcam, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.